W dzisiejszym odcinku losujemy sobie oczywiście zwycięzcę na szybkie pięćdziesiąt, czyli z tego konkursiku, plus do tego wlatuje następny, bo naprawdę bardzo, bardzo fajnie przyjął się właśnie ten na szybkie pięćdziesiąt, czyli dziś kolejny wielkanocny konkurs i kolejna szansa, żebyś zgarnął pięćdziesiąt grzybków. Losowanie już jutro, plus ostatni legendarny loch Ultimate na W sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że wreszcie wypadnie mi wypragniona, upragniona, mega wymarzona różdżka. No i ciekawe, czy uda nam się na trzy cztery próby, czy więcej, tak więc zapraszam do oglądania. Ju, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget i tak jak powiedziałem przed sekundą, dzisiaj ostatni raz robimy sobie legendarny loch Ultimate na W sześćdziesiąt, czyli na naszym Demon Hunterze. Jak widzicie, zbliżamy się wielkimi krokami do stopowania lochów, tak więc niedługo poradniczek, o co chodzi, jak to się je, jak się stopuje lochy, jak najlepiej to mordeczki robić. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i oczywiście home kropka s f game kropka net, tam jak kupujecie sobie grzybki w starych cenach albo jakieś nowe pakieciki, to jest taki prawilny kod wspierającego oczywiście Ajgowski. Dzięki wielkie z góry, że wpisujecie. E, dzięki temu przyczyniacie się właśnie do jeszcze większej ilości konkursików na moim kanale. E, I co mordeczki, trzysta sześćdziesiąty drugi poziom. Zacznijmy sobie może, e, robić, wiecie co? Zacznijmy sobie może robić legendarny loch Ultimate i zaraz sobie ogłosimy konkursik następny. O, dobra, mamy osiemnasty, e, osiemnaste piętro. I mordeczki, na szybkie pięćdziesiąt kolejny konkursik wlatuje dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i po prostu napiszcie w komentarzu znowu swoje main konto, e, na którym gracie i nick, jaki posiadacie. Zwycięzcę obczaimy sobie już jutro w poniedziałek wielkanocny, w lany poniedziałek zobaczymy sobie, e, naszego zwycięzcę konkursu, czyli zostawiacie tylko nick main konta, na którym świecie gracie, mordeczki, łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i bierzecie udział w konkursie i oczywiście zgarniacie pięćdziesiąt grzybków. Życzę wszystkim powodzenia, mordeczki. E, osiemnasty poziom, nie wiem ile razy tu zginąłem, czy w ogóle tu zginąłem. Nie pamiętam, kurde, czy już było odrodzenie, ale osiemnaste to raczej nie powinno być, albo było jedno maksymalnie. A, dobra, ale to nie jest Ultimate, my sobie zaczęliśmy ten, e, poprzedni, tak więc ja sobie go teraz szybciusieńko skończę i wpierdzielamy się, tak jak obiecałem, w ostatni Ultimate na W sześćdziesiąt. Dobra, wpierdzielamy się do ostatniego legendarnego lochu Ultimate. Kurde, mam nadzieję, że wypadnie mi wreszcie różdżka, wymarzona różdżka, która na E U dwa, która wypadła ostatnim razem, to może i teraz W sześćdziesiąt. Pamiętajcie, mordki, że robimy też gildię na E U trzy, tak więc jeżeli macie ochotę zagrać, no niestety nie jest to free to play, tak więc jakieś tam pakieciki, eko grzyby bardziej, to, e, przynajmniej będziemy próbować, ale wyjdzie jak zawsze, tak? Tak więc jeżeli macie ochotę, też napiszcie w komentarzu albo wbijajcie od razu na Discorda dla widzów i tam macie kanał Rekrutacja. Zapraszam każdego, będzie znowu fajna ekipa na sto procent. I co? Teraz sobie przyspieszmy to troszeczkę, ten legendarny loch, bo już pewnie tyle razy każdy z Was przechodził, że już Żygają na to wszyscy, kurczory ziemniury. No i mamy setne piętro, poszło tak słabo, że masakra. Żaden, żadna runka, nic nie siadało po prostu chyba z sześć razy aż. To jest po prostu tragedia. Dobrze, że to jest <laughs> ostatni Ultimate Team. Tylko teraz proszę, żeby fajne itemki, żeby jakaś broń wypadła. Kurde, raz, dwa, trzymajcie kciuki mordy, żeby broń. Na razie Kaszalia, Kasz, Kasimbir, Massachusetts i... Jest! Gówno. Dobra. Chcę jak najszybciej zapomnieć o legendarnym lochu. Co tu mamy? pięćset trzydzieści jeden, ja pierdzielę, plus osiem, plus dziewięć. No właśnie, ja się niedawno przebierałem, tak więc to jest wszystko na pachoły. Wszystko mordki na pachoły, kurde. Punkty życia, jak widzicie, już plus sześć. Pochwalę wam się jeszcze runkami, zobaczcie, jak pięknie już to wygląda. sześćset trzydzieści osiem pizdolionów, tak, tak więc fajnie już to wszystko jest zrobione. Oczywiście cała platynowa już arenka, ale co? Mordki, jeszcze przed losowaniem zwycięzcy mamy tak, Góra Olimp, trzynaste piętro. Te dwa musimy sobie zamknąć, Góra Olimp i trzynaste piętro. Tak więc lecimy najpierw do Góry Olimp. Nordyccy bogowie, mam wąż Midgardu, chyba też tam było zero. No dobra, ale no nie, nie opłaca się. Góra Olimp najpierw, Góra Olimp najpierw, trzy, cztery. Ciekawe, czy Demon Hunterek już na tyle jest, powiedzmy, e, rozpędzony, że zamkniemy. Jest, bardzo szybko zamknęliśmy. trzysta sześćdziesiąty drugi, no naprawdę zbliża-, zbliżamy się już wielkimi krokami do stopowania lochów. Z jednej strony chciałbym już właśnie zacząć, z drugiej strony mówię, kurde, ale to już takie, no, no nie ma co się oszukiwać, to wtedy jest naprawdę, ta gra staje się bardzo nudna. Jest, moto tu to to pizdotów z podbijakiem. Jest zniszczony. Tak więc no tutaj jeszcze, no zastanawiam się, powiem wam szczerze, zastanawiam się, co, co z tym fantem zrobić. Zręczność pięćset trzydzieści. Zręczność pięćset trzydzieści, ale to najpierw do kibla to sobie wrzućmy. Inteligencję mamy pięćset trzydzieści, bardzo fajnie, plus pięćdziesiąt. No tak jak mówiłem, to wszystko idzie na pachoły. Wszystko na pachoły idzie. Eee, zręczność pięćset trzydzieści dwa, pięćset trzydzieści jeden, a tu ile bym miał? czterysta osiemnaście, poczekajcie, czterysta osiemnaście. No to nie, to mi się bardziej do kibla opłaca i tylko żeby, żeby tylko nie wypadło na zręczność. Ja pierdzielę, widzicie jaki pech, kurde. Plus trzydzieści dwa, odzysk klejnotu, dobła, dobła. Mm, teraz mamy tak, zręczność pięćset trzydzieści jeden, znowu na zręczność, znowu na zręczność pięćset dwadzieścia dwa. pięćset dwadzieścia dwa, tak więc do toalety. Mm, I ile tu mamy teraz? pięćset trzydzieści jeden, pięćset trzydzieści jeden, odzysk, ojej, ojej, odzysk klejnotu, dobła, dobła.
Dalej mamy tak, zręczność na pasku. Ej, ej, plus czterdzieści sześć aż, kurde. No to fajnie. A tu było, ej. No to nieźle, no to nieźle teraz wypadło, powiem wam szczerze. Nawet się nie spodziewałem, że taki fajny itemek mi tutaj wypierdzielił, ale fajne. Te runy naprawdę już są konkretne, tak jak widzieliście, plus sześć już mamy do, e, do punktów życia, tak więc to wszystko wygląda już naprawdę znakomicie. I co, mordki? Zamkniemy sobie może jeszcze za dwa, trzy lożki i, i lecimy do losowania oczywiście zwycięzcy na szybkie pięćdziesiąt. E, pamiętajcie, że już jutro kolejny konkursik, losowanie na pięćdziesiąt grzybków. E, co sobie spróbujemy? Kurde, tego siedziły główne to będzie ciężko, ale nordyccy bogowie, no mówiłem, że właśnie tutaj jest szansa, czyli co, nor-, nordyccy bogowie i Docho mogę sobie spróbować. Nordyccy bogowie i Docho. Ciekawe, czy zamkniemy. Nordyccy bogowie, e, najpierw nordyccy bogowie, mówiłem, że jest tutaj szansa jakaś tam właśnie, pamiętałem zero siedem zero osiem było chyba. Nordyccy bogowie i Docho. No ale to nie wygląda, jakby było jeden procent, powiem wam szczerze. Nie siada mi w ogóle na razie. Nordyccy bogowie. trzysta sześćdziesiąty drugi poziom. trzysta sześćdziesiąty drugi poziom. Czy wąż Midgardu, ale fajnie wygląda ten wąż. Taka kobra zielona. Ty, to nieźle. Kurde. Jest! Fajnie, szybciutko zamknęliśmy. Fenrir. Uuu, Berserkurus. Tu już będzie ciężko. Tu już będzie ciężko, dobra. Tutaj no raczej nie damy. Docho chyba, tak? Było jeszcze przyjacielski, przyjacielski, przyja-, przyjacielski przyjaciel. Przyjacielski przyjaciel jeszcze. I lecimy do losowanka, kurde. Jeszcze raz wszystkim wesołych świąt i oczywiście mokrego dyngusa, mordeczki. Pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I przypominam jeszcze raz, że startujemy na E U trzy z gildią, tak więc jeżeli macie ochotę, wbijajcie na Discorda dla widzów, tak więc kanał Rekrutacja i wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Będzie fajnie, będzie na pewno zarąbiście. Przyjacielski dupo, no proszę. Jest! Kurde, fajnie zamyka ten frajerzyna. No. Jakiś tu dildo leży. <laughs> Kurde, pięknie, sto trzynaście, co mu odwaliło? trzysta sześćdziesiąty trzeci level, mówi, kurde, żeby sobie pomyślał, że Ajgowski mnie nie zostawił, tu pięknie, kurde. Panie Demon Hunterze, no nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, nie spodziewałem się. Tutaj raczej mamy na razie przestój, ale to sobie chcę, mm, też będę chciał sobie to, to zostawić, tak żeby sobie fajnie już polecieć później, ale ten trzysta sześćdziesiąty czwarty może się uda dobić. To zawsze ładniej wygląda niż trzysta sześćdziesiąty trzeci, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zobaczcie, na, na takim poziomie Demon Hunter fajnie sobie radzi w lochach. A wiele opinii słyszałem, że właśnie, e, Demonek w late game'ie jest już cienki na lochy, tak mi przynajmniej wypisaliście. No, ja bym nad tym się mocno zastanowił, bo ja tak nie uważam. Tak jak wam wspominałem już w niejednym odcinku z Demon Huntera, mi znowu słabiej się nim grało no właśnie na początkowych levelach, gdzie E, gdzie no tak średnio bym powiedział, że szły te lochy, przynajmniej mnie bardzo irytowały, a tutaj im wyższy level, tym jednak ta gra staje się przyjemniejsza, to jest przynajmniej moje zdanie. trzysta sześćdziesiąty czwarty mordki dobijamy, pięknie, jeszcze, jeszcze parę leveli, stopowanie lochów, kurde, pięknie. No taką niedzielkę, takiej niedzielki się nie spodziewałem, że tak fajnie poleci. Niestety w legendarnym lochu no nie udało się nic fajnego wydropić. Jedynie na pachoły wszystko poszło, ale no jeszcze w poniedziałek nam zostanie, ale to już na pewno nie będzie ultimate. Będę już cykał sobie te jednorazówki, tak zwane jednorazówki, bo no bo szkoda już gziba. Mam całe, mam całe full roku, trzysta sześćdziesiąty czwarty poziom mordki i tak możemy, i tak możemy zacząć sobie losowanko zwycięzcy na pięćdziesiąt grzybków. Jesteśmy na naszym kole fortuny, wklejamy sobie link do konkursowego filmiku. cztery plus siedem równa się jedenaście. Get you to the comments, mamy czterdzieści dziewięć komentarzy. trzy, dwa, jeden. Kto w niedzielę zgarnia pięćdziesiąt grzybków? Trzymam kciuki, mordeczki. Dawid Wojciechowski, Ślimundo złapanie. Pozdrawiam cieplutko, mordko, odezwij się do mnie na Discordzie, podeślę Ci kodzik, a ja jeszcze raz trzymam kciuki za, e, no, za zwycięzcę następnego w poniedziałek. Jeszcze raz, Dawid, gratuluję. Pamiętajcie, że już jutro kolejny zwycięzca będzie losowany. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dzięki wielkie za dzisiaj. Żółwik piona, siemaneczko i do następnego.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.